Siemaneczko, witam wszystkich charakternych oczywiście. <clears throat> Dzisiaj kurwa słuchałem jakiegoś kurwa disu, co ktoś na mnie nagrał. Michu UGS, frajer Denty Antykonfident Diss. No powiem wam, że kurwa żenada w chuj. I no przecież co ty tam, nie wiem, to jest pewnie jakiś kurwa albo któryś z konfidentów, co się rozjebali w ostatniej sprawie na generała, albo po prostu jest to kurwa pseudofachowiec i jego kurwa jakiś kurwa przydupa z jego jakiś kolega, bo no kurwa nikt normalny by coś takiego nie nagrał. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Nie będę tego nigdzie zgłaszał, żeby to usuwali czy coś. Po prostu no kurwa weźcie sobie, przesłuchajcie to. Tutaj też słyszałem, że raperzy, między innymi taki raper akurat, którego bardzo lubię, Szpaku, też ogląda mój kanał. Szpaku, proszę cię, przesłuchaj sobie to. Przecież to jest kurwa poziom, że tak powiem, kurwa zerowy. To nie ma żadnego poziomu nawet. Ja kurwa nie jestem żadnym raperem ani nic. Nie chcę mi się tekstów pisać i nie chcę mi się tam nagrywać nic na nich, na frajera tego. Ale jestem pewien, żebym to jakoś tam ogarnął i bym to zrobił. Ale nie mam gdzie tego zrobić, też gdzie tego nagrać i ogólnie też ostatnio nie mam czasu. Następna rzecz. Ten debil, co tu nawija, te kurwa, podejrzewam, że to mogą być te kurwa, któryś kurwa łeb z tego Dziećmierowa, ten może gruby, albo ktoś tam od niego, no bo on jest kurwa konfidentem, się rozkurwił, a się trzyma z tymi sfelami, kurwa wielcy kiedyś kurwa raperzy uważali się za raperów i wyrury. Powiem wam tak, no kurwa, że wy mnie rozjebiecie, że to, no to zapraszam, kurwa. Jakbyś chciał mnie rozjebać, to byś o tym kurwa nie mówił, tylko byś mnie rozjebał. Tylko że jesteś kurwa zbyt kurwa dużą rurą, żeby to zrobić. A zresztą to ja tu mam w mojej okolicy tylu chłopaków za sobą, żebyś kurwa stąd nie wyjechał. To jest raz. I nie chwalę się nic, tylko mówię, jakie są fakty. Między innymi mogę teraz tu pokazać też kurwa tak z więzienia pozdrowienia od mojego ziomeczka. Raz. Tutaj Zwronek. Tu następne. Tu następne. Tu następne. Także tutaj też dostałem teraz pismo. Muszę wypełnić po prostu, żeby móc jeździć na widzenia do ziomeczka. We Wronkach siedzi. I <laughs> kurwa, jeszcze w tym disie, że rozjebałeś się na generała. No kurwy. Ja z generałem mam, że tak powiem, kontakt przez kogoś i sam mnie prosił, żebym był na jego sprawie i teraz też mnie prosił, żebym był na kolejnej sprawie, która będzie w ciągu 2 miesięcy.
Bo te rury będą musieli się wypowiedzieć i będą musieli powiedzieć po prostu to, co powiedzieli wcześniej, jakie ma zarzuty. No ale ten gruby akurat nie wiem, dlaczego nie był wezwany na tę sprawę, bo no nie był w ogóle wyczytany na sprawie. To mnie trochę zdziwiło. No w sumie jemu nic nie zależy, on żadnego wyroku nie miał, on tylko się rozjebał po SMS-ach. No i słuchajcie, no kurwa. Tak żałosny diss, że naprawdę kurwa, no słabo, słabo. Jeszcze jakieś powymyślane bzdury i dobrze wiecie, że każdy, kto mnie zna i to posłucha, to was kurwa wyśmieje. No bo to jest kurwa, no bo to jest tylko warte tego, żeby to wyśmiać. No i trochę słabo, że się postarali. <laughs> Mogło to kurwa, mogli się to lepiej zrobić. No ale jest jakie jest. No co mam wam powiedzieć? Kurwa, miernota. Miernota i jeszcze raz miernota. Nie, Duduś? Powiedz, nie? Czopka, czopka, plęc. Duduś by zjadł ich, nie? Tak jest. Duduś by zjadł ich. Tak jest, Duduś, tak. Zjadłby konfitury, nie? No słuchajcie, właśnie, jeżeli te rury, wy jesteście tacy fani, to nagraliście ten diss. Ogólnie diss, kurwa, słaby fuj, ale dobra, <laughs> już niech wam będzie, że żeście coś nagrali. No tak jesteście tacy mądrzy, dlaczego nie zrobicie teledysku? Dlaczego nie pokażecie swojego ryja? Kim wy jesteście? Skoro macie białko już, kurwa, te białko to już wjeżdża od 3 miesięcy, kurwa, na mnie. Jak sobie, kurwa, wydrukujesz, kurwa, na drukarce jakieś, kurwa, bzdury <laughs> i, kurwa, pokażesz, no to będziesz miał białko jak chuj. <laughs> Nawet, kurwa, nie pomyśleliście, żeby tak zrobić. Ale no, sprawa jest taka, że gdybyście mieli jaja, wy tu ciśniecie tam w tym disie, że to, tamto, gdyby ktoś z was miał, kurwa, jakiekolwiek jaja, to by, kurwa, normalnie nagrał do tego, kurwa, teledysk, wypowiedział się, na jakiej podstawie mówi tak i tak, ale że, no kurwa, przecież to, że tak powiem, reprezentuje samo przez siebie, że nagrywasz diss, zmieniasz, kurwa, głos,
Giełdę i tam zapodawaj może jakiś starym babom bajer.
no bo słyszę, że głos jest zmieniony programem komputerowym.
Marzę o tym, jak butem bym dociska twój łeb, spuszczając go w klopie, nie będziesz mieć
No, jest głos w ogóle zmieniony komputerowo.
Nie ma teledysku. Nie ma waszej twarzy pokazanej. Nie ma żadnych konkretnych rzeczy. Ogólnie, że się zjebali tam. <laughs> Lipę, że się zrobili w chuj. No tylko, ale tu wszystkim pokazuję, tym, którzy obserwują mój kanał, bo może ktoś chciał zaistnieć w internecie, że napisał to. Jeszcze raz. Patrzcie, widzicie, co to jest, nie? Widać pewnie. No i przesłuchajcie to. Ci powiem, że ja bym kurwa... Ja bym wolał słuchać kurwa nawet to, jakby ktoś najebany kolendę śpiewał, niż słuchać tego, bo to ani mądre, ani głupie, ani kurwa rytmiczne. Jakieś kurwa bahomazy kurwa. I to jeszcze ludzi, którzy kurwa udają nie wiadomo kogo. No a nawet nie pokazali swojego ryja, kim są. Gdyż gdyby ktoś ogarnięty miał coś do mnie, powiedzmy, i chciałby ten, no to by to normalnie nagrał do tego teledysk i by się pokazał. A co, tak się boicie, że kurwa nie chcecie pokazać swojego ryja nawet? Dobrze wiecie o tym, że tu w okolicy każdy, kto to przesłucha z moich znajomych, z ludzi, którzy mnie znają, to będą wiedzieli, że to jest kurwa jakaś bzdura i no i to w ogóle nie jest sensowne. Ale co se pośpiewali, to se pośpiewali. Tylko że no kiepsko, kiepsko. Bardzo kiepsko to wyszło. I jeszcze pana policjanta tutaj dodali. Ojej. No wam powiem, że ja tego policjanta szanuję bardziej niż was. Bo wy kurwa, bo <laughs> chociaż zamiast wstawić swój ryj, to wy wstawiliście zdjęcie policjanta. No to ty kurwa sam za siebie odpowiedziałeś. Jeden z drugim i z trzecim. I podejrzewam, że jeden z was jest rudym cwelem. Ach. Także polecam wszystkim przesłuchać diss raperów na poziomie, pod poziomem, kurwa spod poziomu. To jest poziom <laughs> mniej niż zero, bo rap przede wszystkim to jest muzyka, w której powinna być szczerość. To jest coś, co ma być szczere i prawdziwe. A tu jest jakieś kurwa bzdury. I mówię, wiem, że Szpaku obserwuje mój kanał. Szpaku, proszę cię, posłuchaj tego jako raper.
I jak możesz, to tam pierdolnij jakiś komentarz u mnie pod tym filmikiem. Co o tym myślisz? <laughs> Bo no słuchaj, no, ja słucham rapu od dziecka i no idzie wyczuć jakiś na przykład dobry rap, a też idzie wyczuć takich buraków. No i jeszcze jedno, no jeżeli ktoś jest taki tutaj, że taką ma ekipę i w ogóle, no to zróbmy ustawkę. Zróbmy ustawkę. Zbierzmy się, jeżeli no wy, jak ty mi tu grozisz, że z kolegami przyjedziecie do mnie, no dobrze, zróbmy ustawkę. Możemy zrobić po 50 osób, po 100 osób. No zróbmy ustawkę. No i zweryfikujemy, czy charakterni są lepsi, czy frajerzy dęci są lepsi. Nic tego lepiej nie pokażę, niż po prostu zrobić ustawkę. I normalnie legalną ustawkę, może być w rękawicach, normalnie zbieramy się gdzieś na boisku, każdy by wiedział, normalnie byśmy zorganizowali coś takiego. No i tyle. I byśmy zweryfikowali, kto jest lepszy. Czy frajerzy, czy ludzie z charakterem i że tak powiem, ulicznicy. I no tak jak już też pokazałem tutaj, do mnie ludzie piszą z różnych zakładów też, moi koledzy z zakładów karnych. I wasze kurwa pisanie lamusy, że pójdziesz kurwa siedzieć, tam cię nauczą, to tamto, nigdy nie grypsowałeś. Słuchajcie, nigdy nie byłem karany, tak jak mogłem kurwa grypsować, kurwa debile. A że ty kurwa pseudofachowiec poszłeś kurwa i zajebałeś kurwa 2 kilo kawy i kurwa kilogram cukierków i cię kurwa złapali na tym, to brawo kurwa, jesteś kurwa zajebistym <laughs> przestępcą. No. Jak już kurwa i tak jak twierdził pseudofachowiec, jak ktoś nie miał sprawy w sądzie, ten nie wie, czym są zasady, czy nie wie, nie wie nic, kurwa. No, żałosny maksymalnie, żałosny maksymalnie. Także oczywiście polecam posłuchać Disu. Kurwa, założony kanał pewnie niedawno jakiś, bo chyba 2 subskrypcje ma i założony pewnie przed chwilą i nikt oczywiście nie podaje się, nie pokazuje swojej twarzy, kim jest, jakiś kurwa teledysk by nagrał, cokolwiek. To takie z ukrycia, to jest, no nie wiem, no to jest tak, jakbym poszedł do kurwa lasu i puścił bąka i tyle. Nikt nic nie wie i chuj. Także pozdrawiam wszystkich tych, których warto pozdrowić. Posłuchajcie Disa, naprawdę warto. Niech zaistnieje, niech ma wyświetlenia. Tylko no, sami zobaczycie, co to jest. Jaka to jest kurwa żenada. <laughs> Trzymajcie się, pozdrawiam tylko tych, których warto pozdrowić. A rury do kanału.